Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciacho PinGuiN kropka P L z tej strony, kłaniam się nisko po same kapiska. Bam! Tak to wygląda, jak już widać w tle, ja mam snajperkę i biegam z nią sobie po tej małej tutaj mapie. Tak to wygląda, ty cepie. <laughs> Eee, bam, i bam, i dupa, i bam, i znowu dupa, i przeładowujemy, i, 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 i co teraz, i co teraz, gonimy, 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 i bam. <laughs> Eee, co to w ogóle za mecz? Co to tutaj kurwa jest? E, w każdym razie tak, wygląda sytuacja następująco. Jest to mapa studio, to powinien każdy wiedzieć. To, co tutaj używam, trzymam w rękach, e, to nie jest e, mój e, penis! E, tylko e, moja snajperka w grze, nie? D S R i tak dalej, to wszystko powinniście jeszcze wiedzieć na tyle, powinniście, kurde, się znać na tej grze. Aha, ale co to za mecz? Co tu się kurwa dzieje? E, ja mówiłem ostatnio, że mam zamiar z Beastem nagrać taki meczyk jeden na jeden, ale w-, wystąpiła rzecz taka, że po prostu graliśmy sobie, graliśmy sobie, graliśmy sobie tak dla jaj właśnie jeden na jeden, jeszcze nic takiego szczególnego, gdzie by coś nagrywane i tak dalej, ja nawet Elgato nie miałem włączonego. Em, I tak dalej, a i po czasie po prostu najpierw się Fuzi do nas podłączył, potem tam się Imperial KaZ do nas dołączyła, czyli Karolino, e, potem się nawet i Buli, tutaj właśnie zrobiłem killa na Buli, e, się do nas dołączył i było nas pięciu i tak sobie graliśmy po prostu dla jaj, każdy przeciwko każdemu, czyli free for all. Podczas tego, gdzie było nas pięciu, no, no wiadomo, o co mi kurwa chodzi, no nie muszę wam chyba tłumaczyć, no wiecie co to kurwa jest, no. E, w każdym razie wiadomo, że... Um, ten mecz, jeżeli ten mecz akurat wybrałem, żeby go wgrać na mój kanał, to akurat ten mecz akurat udało mi się wygrać. <laughs> Ale nie było łatwo. E, te mecze, gdzie graliśmy jeszcze z Beastem, naprawdę jeden na jednego, e, to większość przynajmniej z tych meczy naprawdę wygrał Beast. E, a więc zostałem po dupie, więc e, w każdym razie mam zamiar o tak, nagrać jeszcze raz, e, jeszcze raz zagrać z Beastem e, jeden na jednego, żebym mógł to nagrać, bo mówię, wtedy nawet Elgato nie miałem włączonego, nawet nie miałem tej opcji w Black Opsie włączonej, żeby się nagrywało do kina. Em, Dlatego tak czy inaczej muszę to od nowa zagrać i już prawdopodobnie mogę wam powiedzieć, że dostanę znowu po dupie. Mówię, bo większość meczy przegrałem. Tam się zdarzył mecz dwa trzy, gdzie wygrałem, ale większość jednak tak czy inaczej zakończyła się porażką.
I tak dalej. Jednak Beast bardzo, bardzo, bardzo dobrze snajperką gra. Ja tam zawsze podkreślałem, że nie jestem jakiś pro snajperem, jednak e, dużo, dużo ładnych rzeczy tam powychodziło. E, w innym meczu akurat, gdzie też z nami Karolina grała, fajna mi się tam rzecz zdarzyła, jednak mówię, nie miałem nic włączonego, co by to nagrało, bym sobie zapisał przynajmniej e, taki, że tak powiem, pół trickshot, e, no scope, e, ala sto osiemdziesiąt stopni odwrót, w podskoku. E, czasami fajne rzeczy się udają. Później miałem tutaj właśnie, jak grałem z Beastem na tej mapie jeszcze w dwóch tylko, e, to ładnie z okna wyskoczyłem, tak fajnie w lewo, prawo zaszarpałem snajperką, jeszcze szybko zmieniłem broń, przycelowałem i hitmarkera dostałem. Ale to akurat nie w tym meczu. <laughs> Tak czy inaczej, w tym meczu tutaj będzie fajnych kilka killi, tam będzie kilka no-scope'ów, kilka ładnych, ślicznych quickscope'ów i jak już widać, ta powtórka nagrywana jest z kina, po czym to widać? E, bardzo prosta rzecz, po pierwsze e, po tym, że powiedziałem, że nie miałem włączonej, e, włączonego Elgata, to już pierwsza rzecz zdradziła. Druga rzecz, że bardzo często widać kille, gdzie nie przycelowywuję to jakby. To jest to, co ostatnio wspomniałem na filmiku, gdzie tłumaczyłem, jak się quickscope robi i jak się robi, żeby one wyglądały efektywniej. Tak jak tutaj jeszcze krzyżyka nie było na ekranie, a kill tak czy inaczej weszedł, ale jest tutaj kilka killi, gdzie o wiele mocniej ten efekt widać, tak jak tu przykładowo. E, na sto procent miałem ten celownik, dobrze to wiem, <laughs> bo sam to nagrałem, e, ale po prostu tak to wygląda w kinie, tak jak tutaj przykładowo, w co strzelałem e, w kinie, nie mam zielonego pojęcia. Jak dzisiaj oglądałem tą powtórkę, nie miałem zielonego pojęcia, w co ja tam strzelałem, jakiś powód miałem. Ale nie pamiętam i do tego kino tam często lubi troszkę, że tak powiem, z tym celownikiem zjechać. I to w sumie wszystko co do tego. Tutaj przykładowo, jak już mówiłem, Fuzi jeszcze, Karolina i Buli grają. Buli ogólnie bardzo dobrze snajperką gra. Ostatnio też tam graliśmy sobie dla jaj nad ranem um, na Nuketownie i tak dalej. O ile się nie mylę, to był Buli. Um, I bardzo ładnie wychodziło i tak dalej. Buli bardzo, bardzo dobrze gra snajperką. Co prawda na multiplayerze rzadko Buliego widzę ze snajperką, ale um, a bardzo dobrze gra. Fuzi przykładowo stwierdził, że nie potrafi w ogóle grać snajperką, że nigdy snajperką nie grał, a w pierwszym meczu, gdzie było jeszcze nas trzech, czyli ja, Fuzi i Beast, e, to pierwszy mecz Fuzi wygrał. <laughs> e, tak to przeważnie jest. To jest akurat właśnie tak jak tutaj, jak się gra, właśnie wszystko przeciwko, e, każdy przeciwko każdemu, e, to się za bardzo człowiek stresuje. Wiadomo, że my się wszyscy znamy, każdy tam próbuje jakiegoś fajnego killa na drugim zrobić i tak dalej i zbyt dużo stresu. Każdy próbował zbyt hektycznie, po mnie to widać jeszcze bardzo mocno. E, po niektórych też, Buli to zawsze ogólnie spokojnie sobie gdzieś tego podbiegnie, back, back, back. Ale ja to widać często gęsto, że strzelam po prostu na przypał, gdzieś na lewo, gdzieś na prawo, gdzieś do góry, gdzieś w dół, po prostu dupy daję po pełnej linii czasami. E, a czasami, gdzie właśnie widać, że tak trochę bardziej spokojnie sobie biegnę, ble, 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 widzę coś, pęk, wchodzi, jak ta lala, pęk, wchodzi, a potem znowu zaczynam się stresować, mówię, o, bo mam dwa, trzy kile, to muszę, o, a teraz będzie fajne, będzie coś.
E, i potem daję dupy. Tak to wygląda w każdym razie. Um, e, oj, tutaj jeden, drugi. Na razie ładnie wchodzi, przeładowywuję broń, biegnę dalej, biegnę, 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 biegnę. Szukam przeciwnika, szukam przeciwnika, widzę przeciwnika, bam, strzelam, nie trafiam, bam, jednak znowu trafiłem, odwracam się, biegnę znowu kawałek, biegnę, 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 wszystkich ładnie zgarnąłem, tam jest Buli. I ginę. <laughs> Za dużo się podnieciłem, że miałem dwa, trzy, cztery kile pod rząd i już musiałem znowu spierdolić sytuację. Ech, tak to wygląda. W każdym razie co do tej powtórki, e, mówię, co do meczu ja przeciwko Beast jeden na jeden na snajperki, to będę musiał jeszcze raz nagrać, to w ogóle będzie trzeba, że tak to potem na poważnie zrobić, bo my bardziej dla jaj graliśmy. E, ja tam często gęsto brałem, przykład, a czy często gęsto w jednym meczu wziąłem sobie balistę bez celownika, tak samo jak i Beast, i próbowaliśmy tak se grać, potem braliśmy snajperkę wielostrzałową, tak to po prostu jaja robiliśmy. Trzeba to na sto procent jeszcze raz zagrać i to porządnie. Mówię, prawdopodobny wynik taki będzie, że ja dostanę po dupie od Beasta, bo on w każdym razie trochę bardziej ogarnięty w tym jest. Ale też nie o to chodzi, tam napisaliście, że tak czy inaczej mnie obejrzycie i mnie nie opuścicie, więc tak czy inaczej to wtedy wygram, nawet jak dostanę porządnie po dupie. Zobaczymy. Ja mam inną rzecz, ja mam e, mały temat, może tak trochę całkowicie off topic, e, ale rzecz następująca, ja już kiedyś to wspominałem, ja mam słuchawki Startel Bicho, tam P X dwadzieścia jeden, dość stary model i tak dalej, tam edycja M W trzy jeszcze um, z napisem takim fajnym Call of Duty u góry, yeah, fajne. <laughs> No właśnie widać, to sto procent kill był ten pierwszy, ale ja potrzebuję trzy strzały, mniejsza też z tym. Chodzi w każdym razie co do tych słuchawek, już też to wspominałem, że rozpadły mi się już łącznie w siedmiu miejscach. Ja te słuchawki mam e, niecały rok, powiedzmy trzy czwarte roku, że tak powiem, e, w swoim użytku. I w siedmiu miejscach te słuchawki już się połamały, dosłownie połamały. E, ósme zaczyna pękać. Ja na początku skleiłem to ładnie kropelką, potem tam jakimś pilniczkiem robiłem, żeby ta kropelka tak nie, nie wypukła była i tak dalej, żeby to ładnie wyglądało i się starałem jak świnia to, żeby dbać o to. E, jak gdzieś, jak przykładowo jeżdżę do Berlina, to pakuję to znowu w oryginalne opakowanie, w te wszystkie teksturki, tam pierdółki, papy i ble, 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 żeby przypadkiem podczas drogi się nie zniszczyły i tak dalej. I tak czy inaczej, w siedmiu miejscach pękły. Ja jak tu one zlecą kiedyś, przykładowo, nie wiem, moja kobieta idzie, zahaczy o kabel, one zlecą ze stołu, to ja już dostaję padaczki, gdzie mój stół może ma, nie wiem, czterdzieści centymetrów wysokości. Ach, nawet nie, trzydzieści, kurwa, jeżeli dobrze pójdzie. E, I tak dalej. I bardzo o to dbam, mówię, w siedmiu miejscach już pęknęły i dlatego by mnie bardzo interesowało, bo wiadomo, że wielu z was e, gra na konsolach, czy to P S trzy, czy Xbox, teraz bardziej kierowane jest to do osób e, z, z Xboxa. E, wiadomo, do tych osób, co mają P S trzy, używają jakiegoś headsetu, który też na Xboxa jest, e, to wtedy też mnie to interesuje. E, czy ktoś z was, pomiędzy was, pomiędzy wami wszystkimi na pewno jakiś się znajdzie, e, ma słuchawki lub używa jakiegoś headsetu już bardzo, bardzo długo, to znaczy już ponad rok i które trzymają do dzisiaj. To znaczy, e, wiadomo, chodzi jeszcze, żeby głos był dobry, żeby mikrofon był dobry i które trzymają. Chodzi mi o to, e, jakie słuchawki według was, ale z waszego własnego, że tak powiem, życia wzięte, e, nie jakieś z internetu gdzieś wyczytane i tak dalej, bo to mnie gówno interesuje, to zależy od tego, kto zapłacił za artykuł, to i tamto, kto stronę prowadzi, jakie firmy współpracują, ble, ble, ble i takie słuchawki wtedy są zajebiste według nich. To mnie wtedy w ogóle nie interesuje, mnie interesuje ktoś, że tak powiem, z własnego ekwipunku, E, może jakieś słuchawki poleci, jakiś headset, oczywiście z mikrofonem, e, gdzie jakość jest w porządku, e, mikrofon jest mi najważniejszy, dźwięk może być, ale mikrofon jest najważniejszy, żeby był dobry e, i wytrzymałość tych słuchawek, bo ja nie mam ochoty po prostu mi co pół roku sobie kupować nowych słuchawek, bo się już te inne rozpadły tak, że nie da się ich naprawić. Te jeszcze da się naprawiać, co jako tako, ale już są miejsca, które przykładowo ostatnio pękło właśnie miejsce, to już jest um, tak przy nauszniku, że już jak to do końca pęknie, ja to co prawda dałem pół kilo taśmy na to, ale jak pęknie do końca, to już nie będę mógł tego więcej naprawić, nie będzie szans. Chyba że będę zaczynał topić plastik, żeby to jakoś skleić. E, dlatego mi chodzi o to, czy możecie je według, a czyli z dobrym sumieniem, jakie słuchawki polecieć i powiedzieć, ok, te trzymają na sto procent dłużej niż jeden rok, nie pękły w żadnym miejscu. E, dokładnie o coś takiego mi chodzi. Mam nadzieję, że zrozumie-, zrozumieliście moje pytanie, trochę to skomplikowanie powiedziałem. Teraz tutaj tak, przeładowujemy broń, podchodzimy do okienka, BAM! Yo, motherfucker! Strzelamy jeszcze raz i BAM! I to były właśnie ostatnie dwa kile tego meczu. Mój wynik dwadzieścia siedem do osiemnastu, o ile się nie mylę. Nie wiem, sto procent teraz głowy urwać sobie nie dam. Ale tak mi się wydaje, że coś koło tego było. To tam widzieliście teraz, o tutaj macie tam dwadzieścia siedem, chyba osiemnaście. Eee, to by było na tyle jak na dzisiaj. Ja przyjdę do mojego suchara popołudnia. A więc obok siebie w autobusie stoją dwie osoby. Ona i on. Ona spojrzała się na niego. Hmm, informatyk, pomyślała studentka. On spojrzał się na nią. Studentka, pomyślał bezdomny. <laughs> Eee, dobre, pasowałoby też do mnie. <laughs> Ja w tym miejscu jak zawsze dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam do następnego razu. I nie zapominajcie pisać pod wczorajszym filmikiem jeszcze waszych klas, nie? Eee, tak to wygląda.